Znowu chyba zamknięte. I zamknięte. Jakieś tu jeszcze drzwi były? Nie. Z góry przylazłeś czy z dołu? Mam pamiętać, skąd przyleźliśmy. Nie, czy na dół coś chyba. Dołu? O kurwa. Wow! Tu spalone. Uff, ale strzelają. <laughs> Drze oczywiście się uspokój. I co jest kurwa? Ja pierdolę, ty mi live od nowa leci? Ja pierdolę. Ej, co się odjebło z live'em? <laughs> A nie, dobra, trzynaście minut, okej, trzynaście minut, jak to pokazuje mi minutę. Mhm. Dobra, niech będzie. Odwaliło się coś z live'em, nie wiem, co się odwaliło. No to nie. A, już wiem, nie klikać tego przycisku, ja pierdolę, mać. Musiałam tego przycisk kliknąć chyba, to. A jest. Przejście jest kliknięte i... Mm, dobra, możliwe, dobra, nie klikać tego. Maxiu Pain? Nie klikać tego, dobra, spierdzielaj stąd, dobra, idziemy dalej. Spierdzielaj stąd, <laughs> idziemy dalej. <laughs> Nie, to gdzieś tu coś, wyżej jeszcze nie. Tu nic nikogo nie ma. Tu już byłeś, mamy baba. Zatwierdź tych durni, dobra, coś tam. A co jest jeszcze wyżej? No to byliśmy? Aha. Są jakieś kolejne idioci? Nie wiem. Aha. Stąd przyszliśmy, już nie pamiętam. Kurde, mać. No nie, to są te, dobra, co leżą. No to stąd przyszliśmy, to teraz muszę na tamte iść, kurde. Ja pierdzielę, to tych po tych, z tych drabinkach się spinać. Haj, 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 drabinka się będzie spinać. Ja pierdzielę, drabinki, dobra. Już nie wiedzieć przycisku, bo znowu będzie. O, ja pierdolę. No. Usiądź spokojnie na dupie, to denerwujesz mnie jeszcze. O. Jezus, spokojnie, dupie usiądź.
Mhm. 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 Co, no zbieraj broń. Tu chyba muszę iść. Się trupy leżą, fajnie. Tu, tu, tu. Ciu, ciu, ciu. Tylko jak teraz to przejdziesz? Tu? No? Co? O kurwa. A! I się kurde za... Ty sukinsynie leszczu. <laughs> Ty połóż jeszcze. Idioto i umrzyj. Ja nie mogę. Mhm. To będzie tu, dobra, fajnie. A już postrzelanie, czy ty mnie postrzelanie? Nie, nie. Cholera, nie, jeszcze raz to samo. Ja pierdolę. Masakra. Mhm. Skurwysyn. To co? Idioto. Idiota. Ja teraz zapisz. O ja pierdolę. Nie idę wtedy za chwilę. Jakieś debile są na tych, dobra, okej, pod tym, dobra, trzeba frajer tam załatwić. Jezus. Ile jest niby? <laughs> Dobra, o szesnaście minut, okej. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, nie szesnaście minut, ale no jaja. Hmm. To przez to, że tamta mnie wkurzać musi ciągle. Ciągle wkurzać. Ciągle. Spokojnie się, kurwa, normalna być to nie umie być normalna, bo przecież to nie wiem. Ojej, dobra. Jezus mać. Zapisane. Zapisy, pamiętasz? Nie chcę zapisywać. Dobra, jak ci mówisz, pięć czterdzieści pięć. Dobra, już. Gdzie te frajery są, są po tym? Skurczysyn jebany, tu jest stał gdzieś. Frajer. Frajer. O, to strzelić. Teraz wyskoczysz chamie.
No. Już zamknąć mordę? Ja ten ham. No. No, przyjdzie to skurwysyn. No, dawaj. Import. <laughs> O, to jest zawsze śmieszniejsze. Nie. Drzwi. Drzwi. A. Co? I drzwi, drzwi. Drzwi, drzwi. Kurwa. Drzwi, drzwi. Drzwi. <laughs> Drzwi. Co się odwaliło? Dobra, dziewiętnaście minut, okej. Czy coś. Aha, tak, pokazuję, dobra. Okay. Jak on gdzie dziewiętnaście minut? <laughs> Dobra, to, to tak będzie coś tam, dobra. To jest dziewiętnasta minuta, dobra, dobrze, dobrze. Ta, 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 no i co tam, strzelasz coś? Nie, jeszcze. Nie ma frajera, dobra. A tu za wyskocz ten frajer. No gdzie on jest, no kurwa? Jeszcze kurwa nie wyskoczył? Nie. Tylko gdzieś stał. O dupku. O nie! Gówno. I spadł, się nie zabił. Ja pierdolę. No to dobra. I ten dupek. Ale... Jakowy dupek, co wcześniej stał. O, nie ma go. O, no to stał. Umarł. Umarł, umarł, umarł. Pierdziela. Umarł. Umarł, umarł. Jeszcze raz tam włazić. Ja pierdolę. Dobra. Mhm. To kręcone. Nie tu chyba, nie? Tak chyba tu. Dobra, umarł. Dupka tam już chyba nie ma. <laughs> Jak nie ma, nie ma, nie ma. Ile minut to już jest? dwadzieścia jeden, dobra, okej, dwadzieścia jeden minut. Kurde mać, Jezus, spokojnie.
Dobra, to jest ten chol... O, tak, umarł, skurwysyn. O! Jak ja tego mam dosyć. Kurde, no, no nie, dobra, już dupa to. Umarłeś, oj, umarłeś. Na schodach nie. Na schodach, no to. <laughs> Na schodach się zaatakował. Ja pierdzielę, co ty gadasz? Na jakich schodach, no. Na tym gównie, o, tu. O, pójdziesz i od razu <clears throat> dupek strzela do ciebie. Co za kurwa gad pieprzony. O kurwa, jest jeszcze więcej. O kurwa. <laughs> No, piękne śmierci, dobra, Jezus, ja pierdolę. Ja cię pieprzę. Ukryte skurwysyny dopiero wychodzą. O, jak na tym jesteś. W cholernym rusztowaniu jesteś. Ja pierdolę. Stamtąd, co? Skurwysyny. O, wy chamy. Śmierdziuchy jedne. Duchy jebane. Mhm. Siut, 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 strzelaj sobie, strzelaj. <laughs> Siut, siut, siut. <laughs> Boże. O Jezu, dwadzieścia trzy minuty, okej. Żyjemy? Chyba jednak żyjemy, nie? Trzeba zapisać tu. Bo jak długo żyjesz, to nie wiem ile. Długo pożyjesz. A, bo znowu sobie zginiesz za chwilę. Oj, chcę mieć zapis chociaż tego cholerstwa. Ojej, dobra. Cholerstwa, Jezus, jakie cholerstwa. No bo wkurzają mnie jakieś kupa. Przechodzenie przez jakieś gówno, jakieś coś. Ta, taka gra, taka gra. Gra, gra, gra. Na miłku taka gra. Ojej. Dobra, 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 okej. Idziemy dalej chyba. Życie w ogóle. No dobra, co to? Ty chamie, szczery słowo. Co tu się spierdala, kurwa? Dźwięki się zbagowały? Cholera wie co. Na czy do góry mam iść.
No ja gdzie mam iść? Może na dół lepiej.
What about moving?
What about it? Put one foot in front of the other.
No, I mean, what about you moving out? Leaving her?
That's the trouble. You can't choose who you go crazy about.
True, but what you can choose is what you do about it, you know? Kiss them or kill them.
I guess you're right.
Kurwa, stoję koło nich.
Hey, thanks, Vegas.
Hey, don't get soft on me. You stay here, I'm gonna check upstairs.
Okay. Hey, but Vegas, I really mean it. Thanks.
Vegas się nazywasz?
Forget about it already.
Ale śmieszne imię. Ksywka. Nie co jebany Vegas? O kurwa, jeszcze tam. Uhuhu. Mm. Idzie ten jebany Vegas? Vegas, halo. Szmegas. Vegas, szmegas. <laughs> Jezus. O, w mordę, ile ja mam tego. Hu, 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 hu. Jeszcze raz zapisać? Nie wiem. Chyba, że mam jeszcze mniej życia. Już teraz, kurwa. O nie, czemu tego nie. Dobra, chrzanie to. Live'ek to live'ek. <laughs> Śmieszny live'ek, tak. Śmieszny live'ek. Wyskoczy mi ten palant i... Kurwa. Szmegas. Będzie szmegas za chwilę, nie Vegas. Szmegas. Ja pierdolę. Ileż tych minut jest? O jest. dwadzieścia sześć. <laughs> Mam dosyć. Dobra. Jeszcze trochę pociągniesz. Żeby mi kurwa dały te kapsułki, czy tam kapsy, tapsy, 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 tabletki. Tapsowanie, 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 tapsy, tapsy. Dobra, kucaj. Polas ten dureń jakiś? Gdzie ten dureń do mnie? Idzie, kurwa. I gówno! <laughs> No kurwa! A idź ty pieprzony Vegas. O cię załatwię zaraz, kurwa, o ty. O, nie będę miał litości, o ty potworze jebany. O, już nie mam litości do ciebie, kurwa, już nie żyjesz. <laughs> Jak cię tylko kurwa zobaczę, ty szmega spierdol.
You're done for.
Kurwa, nie rzecz powiedziałam. No. Wypierdalaj. Eee. <laughs> Ty też. Wara. Tabletki mają? Gady? O, mają. Uh. Stematowana. Uh, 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 uh. Mają tabletki, chamy jedne. O! <laughs> Zapisuję, ja tab tapsy znaczy. Dobra. Je, o, je, o, je, o, je, o, je, o, je, o. Dobra, dobra, dobra. Ale zabawa ta zabawa, kurwa. Pegasy, Vegasy, czy jak się tam nazywa te gady. Dobra, zapisywanie, mam dosyć grania, może starczy tego grania, dobra, drugi, drugi live starczy na dzisiaj, kurwa, co tego dobrego. Je, jutro może odpalę kolejne jakieś live. Mhm. Zapisane. Zapisane, no jeszcze chwilę pogram. Tylko znowu nie włączę jakiegoś przycisku zasranego. Znowu, znowu włączę kurwa live albo coś. Co tam Vegasy, Pegasy? O! Vegasy i Pegasy będzie się nazywać. Ty jesteś ten Vegas, a ty jesteś Pegas. Pegas. Pegas pierdolony. Mogę na dół zejść? Mogę chyba na dół zejść. Zabity. Ach, durnie. Chyba dwóch durniów, co? Nie dwóch durniów. O. Sobie durnie stały. Skrzyneczki pilnowały. No to jest nic nie ma, dobra, o Jezus. Kucha ściana. O, i znowu to jakieś... Dobra, hieroglify z drzwiami jakimiś, kurwa. Nowojorski klimaty ma to. <laughs> Nowojorski klimat. <laughs> O Jezus. Nowojorski Nowego Jorku. Klimat, o Jezus, straszne. I gdzie mam teraz iść? Pekasy, Vegasy pokonane. <laughs> O Jezu, to będzie dobre. Jak Vegasy i Pekasy. Pegazy, Pekazy, Pegazy. No i Pegazy jakieś. Kurwa. O Jezu, to było, nie? Tak, tu strzelałem, jest kurwa, syn, dobra, no. No. To był, jest dobra gra. Idziemy dalej. Do góry? Chyba do góry, nie? Pekasy. Pegasy. To będzie chyba działo? Tu. Jedne drzwiczki widzę. Zamknięte z góry?
Kurwa, jeszcze sobie na piętro. Teraz są chore przeciwniki? Ja pierdolę. Ile mamy tej broni? Dawaj mi moje kurna. Broń. O, się podoba ta broń. Nie mam? Nie mam, ale mało naboi mam. Dobra, jakiś karabinek jakiś zasrany. Tu byłem? Tu miałem ostrzelać. O, jakieś boisko. O, boisko i to z tego. I durnie w oknach pewnie. Albo nie. O, nie ma do nich strzelających w oknach. No.
Stop being a jackass. You're gonna break your neck.
I can handle myself. Come on, come out here.
Shit, no, I'm afraid of heights. Get your ass back in here. Ah, shit. I'm gonna fucking puke.
Ah, see? I couldn't break.
<laughs> O, <laughs> wypadł. Ani jak połamie sobie, nie wiem co kurwa nie spierdziela. O, mordę. <laughs> Nie, to będą dobre zapisy, kurde. Nie, to będzie dobre. Dobre, dobre. Dobra, zapisuj to. Dobra, prawie dwudziesta trzecia, Jezus, jaka jedenasta, co ja gadam. No bo już jest dwudziesta trzecia, dobra, chyba starczy mi tego live'a na tyle na dzisiaj. <laughs> Śmieszne, dobra, okej, no dosyć. Dobra, więc pokażę tam coś tam, bo ja trzydzieści dwie minuty, to i tak jest dużo. trzydzieści dwie minuty i czterdzieści coś dzisiaj jeszcze. Dobra. O Jezus, chyba starczy na dzisiaj tych <laughs> live'ów, mam dość. <laughs> Ale gra jest fajna, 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 bardziej mi się jeszcze podoba. Jakieś dupki wypadają. U, przez okno, kurwa, czy tam przez otwór, coś tam. Co tam dupki? Pogadaliście sobie? Waszą ostatnią gadkę, szmatkę? Gdzie on spierdolił, wypadł. O. Znowu jakieś przejście. O, znowu jakieś okno prowadzi. Ja cię pierdolę. Dobra, zara. Jakieś przejście do okna prowadzi. Dzisiaj nie zaatakuje nic? Chyba nie zaatakuje jeszcze nic. Jeszcze na piętro nie sprawdziliśmy. No, się pewnie. No to zapisać lepiej, dawać, zapisać, kurde. A zapisywać zapomniałeś? Nie zapomniałam.
Tu sobie stanę bezpiecznym. W bezpiecznym miejscu w miarę. O, jeszcze raz. Zapisuj to lepiej. Zapominam, że wszystko pamiętać. Ojej, <laughs> co ja odpalam się. Dobra. <laughs> Ojej, ojej. Jeszcze, jeszcze zapisuję, jeszcze zapisuję, jeszcze. Ojej. Jeszcze, jeszcze. Mhm. Jeszcze, jeszcze, dobra. Już. Dobra. Ja tak pójdę do okna, tak. Dobra, potem sprawdzę tam w ogóle jeszcze coś jest. Kurwa. Kurwa, kurwa. Kinterko zasrane jeszcze jakieś. Oho. A nie jednak ostatni.
Jesus. Whoa!
No. Coś tam nawijają. Excuse me, coś tam mówi. Ty gra mi się zbagowała? <laughs> Excuse me, coś tam. Excuse me, wiesz, się sam. To, to, no, no. Ja to no, gdzie one są? Dobra, mam jednak dość tej gry już dzisiaj. Halo, excuse me. Excuse me. Idziesz moją kuwa stronę? Jakiś panie? Czy nie idziesz do Maxa Payne'a stronę? Maxia Payne'a stronę. O, mnie zaatakują.
Max eight and Laura Norder in Max eight seven.
Co tam pierdoli? A, znowu kurwa jakieś gówno. O, fajnie się oglądało, co? Gówno.
Who's the man with nothing to lose?
<laughs> Jedna się opiera, jakby poszedł spać właśnie.
Who's the grimiest, cat-busting, metaphor-spewing avenging badass in the ghetto?
Opiera się o biurko, a drugi się pierdolnął i leży.
That's right, Dick Justice.
Dobra. Teraz w stronę Maxia Payne'a. O, kurwa, apteczki, apteczki! O! O mosko, bosko. Nie, mam apteczki! O kurwa, cztery apteczki. O! Siódmym niebie normalnie. Siódmym niebie, siódmym niebie. Seven, even, dobra, mam dosyć właśnie tego grania, dobra, dobrze to wylazłam. Ojej, dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Hmm. No dobra. Dobra, okej, dobra, dobra.
Five clean.
Mhm, jeszcze. I co jeszcze raz?
Five, five.
Dobra. Oglądałem idiotę. Jakiś tam programek.
Cleansing clean
Z głupoty. Dobra, dobra, zapisane wszystko. Dobra, apteczki wzięte. Dobra.
products, the choice of crime scene cleanup services.
Lecimy dalej, nie? Czy nie? No, jeszcze sobie obejrzymy, ma się pan się. Ma, zobacz sobie. Ojej, jaki jesteś cały. Uff, fajowy. Ma się pan, dobra, się obejrzysz jeszcze chwilę. No się obejrzysz, się obejrzysz.
A boy.
Dobra, idziemy dalej. Już się obejrzałeś <laughs> w lusterku.
I don't mean to brag, but give me a bat and a zombie head, and I'll hit a home run every single time.
Dobra, tutaj z tego. Już zabijać.
A girl.
Tak sobie leżą, siedzą sobie.
Yawn. Wake me up when you're done trying to impress me.
Naprawdę, jeden leży tak na, na podłogę padł, a drugi kurna o.
An army of freaking zombie demons from outer space.
Opiera się, patrz to. No normalnie ręką się opiera <laughs> o to biurko.
And a whole lot of cartoon kung fu butt kicking.
<laughs> I z kulasami coś mi się zdało tak dobrze.
The Adventures of Captain Baseball Bat Boy.
Co tam? No telewizorek grał. Kochany telewizorek znowu. Dobra, nie mam czasu na telewizorek, kochany.
In the Brooklyn School for the Blind, we know that seeing is not the same as believing.
Lecę dalej. Czyli to były te, te, tak? Tylko oni byli, tak?
The Brooklyn School for the Blind, our doors are open.
Aha. Już nie ma więc? Nie ma już nic więcej. Już nie ma nic więcej, dobra.
Hi, you've called Dangerous Liaisons. Call five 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 P S S Y when you want to do more than just talk.
O. O.
Dangerous Liaisons, our girls are eager to hear from you.
Mhm.
Interfectum, six hundred milligrams, a serious painkiller for serious pain.
When I got shot in the line of duty as a police officer, Inafectum was all I took for the pain.
Interfectum kills your pain. Interfectum, six hundred milligrams, a serious painkiller for serious pain.
Te.
Raconteur magazine says it is the best costume drama since the tragic affairs of Jonathan Nightingale.
Dobra, apteczki. Dobra, to tam kibelko była dobra apteczka.
Elegance says it has more melodrama than the award-winning A Sudden Loss of Innocence.
No, zamknięte wszystko, dobra, idę dalej.
Silk and Lace gives it five handkerchiefs. Lords and Ladies continues with all new episodes.
Pistolet gdzieś poleciał do lawy. Dobra, leż ładnie. <laughs> No.
Castling Insurance Companies, because your home is your castle.
Ładna scenka, jak on tak leży. Nie, oparł się, nie?
For more information, call now, five five five, C A S T L E.
Niby, że no, oparł się i tyle. Co jest?